Aj, normalnie dobre znajome miejsce. Kojarzycie? Biedronkowe, biedronkowe tutaj. Co tam? Pokaż, co tam jest? Aloe.
Aloe te ty.
Aloe całe normalnie. Freeganizm, ludzie, freeganizm. Patrzcie, jaki freeganizm zaraz zrobimy. Patrzcie tu normalnie.
Właśnie tu było ty.
Jest coś?
Parę skuczone. Cała ten wódeczka jakaś była.
Ja, wódka stłuczona.
Cała wódka była ty.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Ale to śmietnik.
Kontener pełen bananów normalnie. Co tam mamy? Dobrego dzisiaj. Co byście zjedli? Ja bym zjadł jakiegoś fajnego, wybierzcie mi chociaż. Nie bądźcie tacy, no. Wybierzcie mi fajnego banana do zjedzenia. Żebym zjadł coś dobrego chociaż, a nie jakiegoś. O, te zielone mogą być dobre. Ja lubię takie bardziej zielone bananki, a wy jakie lubicie? Sprawdzimy, sprawdzimy. Sprawdźmy to komisyjnie. Mamy te bananki. A, co w ogóle u was słychać? Patrzcie, mamy. Jest zielony. Ja normalnie te trzy wszystkie zjem. Wszystkie te banany zjem, bo jestem głodny. I wszystkie zjem. Tam chłopaki już normalnie biorą mi, dziubią aloe. A my tu normalnie na uczcie bananowej z kochanymi widzami. Twarde, idealne, patrzcie. Idealne, lepsze niż w sklepie.
Zapach jest normalny, czuję ty.
Twarde, o.
Ten.
Świeże.
Aloe tylko, że jak te pogryziesz, no to już ten.
Dobre. O. Te banany są naprawdę dobre. O. Te, dawaj więcej.
Pa, pa. Następny, patrz.
Co masz?
Już mokre są.
Aloe? No, bułeczki mokre.
Mokre są już. Chyba.
Ale banany ładne. Ja se normalnie to zjem.
A ja pamiętam wtedy te pączki były te donaty.
Na sam dół się chciałem jebać.
Jecie ze mną bananki? Patrzcie, o, ta będzie, o. Banankowo dzisiaj, nie? Ludzika.
Ale już ci zdeptana 1000 razy.
Muszę się najeść. Muszę się porządnie najeść.
Ale tutaj ty popatrz ty.
Są kawałki całe.
Spoko. Bo byłem właśnie głodny bardzo.
Nie, to jest.
Banany pierwszej jakości. Pierwszej klasy.
Czekaj, bo to telefon jeszcze.
A.
Naprawdę dobry.
A te pączki to wszystko jest tam, tutaj gdzieś.
Do pączków się trzeba dogrzebać.
Ja tam widziałem, już jednego trzymałem, a mi spadł tutaj.
Pączki. Dobra, idziemy dalej.
Pączki, bułki, słodkie.
A to są te lepsze.
Pojadłem trochę już.
Po szybko taką kolorową, no.
Dobra, ty.
Dobra.
Wyszło jakiś nowy.
Dawaj, działa go.
No i taki hasioczek.
Cały jest. Nie ma ani jednego nie było, co nie?
Jesteśmy na takim hasioczku.
Kurwa, człowieku. No, całe, tylko że otwarte.
Doświetlenie musi być. I tutaj jakieś wieszaki, prawda, te sprawy, oznaki depozytu.
Otwarte są.
Tutaj już Seba ma choinkę też swoją wymarzoną, nową, prawda.
Tu choineczką. Nówka.
Także jeszcze choinki będzie, a po świętach tu tych choinek będzie tyle, że masakra.
Obraz papież, no. Wrocław. No.
Patrzcie na to. Cały, jakiego ma farta. Tamten obraz. Szkoda, że tamtego tu nie można przetransportować i pokazać.
Tam jest jakiś znaczek, patrz. Patrz, patrz.
O, Millennium AD. Millennium AD 2002.
Tu jeszcze coś pisze, patrz. Biuro Informacji.
Widzicie? Taki obraz. Wspaniałe Biuro Informacji Promocji za granicą Urzędu, to może z Urzędu Wrocławia.
Pa, Fot, S, Klimek.
Klimek. Ale fotografia. No, super, super, naprawdę.
Klimek jakiś.
Z tyłu, kurczę, normalnie
Z tyłu nic.
będziesz miał co wieszać, kurde, i tamto, i to. A tutaj, powiedzcie, czy to jest PRL, to jest PRL czy nie PRL, powiedzcie. Wiecie, że jest PRL, ale po tych żółtych tutaj cwancykach to mi się wydaje, że jest jednak z PRL-u.
To stary, widać po tym.
Jest sygnowane? Nie ma sygnatury. Może srebrne? <laughs> Nie, żartuję. Ale fajny, fajny artefakt z PRL-u normalnie. Wieszak na wieszaki, prawda? Czy na coś tam. Powiedzcie, co to jest w komentarzach. Tutaj od razu już porcelanka, prezentacja porcelanki.
No zatrzymałem!
Andrzej tam wchodzi!
Patrzcie, prezentacja porcelanki, co tutaj my mamy. Wystawka.
Dupą, ty.
Karolina, zgadujcie, prawda? Ale fajne takie ma tutaj takie, o, królewskie, prawda, wręcz.
I obraz gdzie?
Wręcz królewskie. Co to jest? O, to jest dziwne, patrzcie, niby ten, a nie mam tego w kolekcji. Bo to jest Tonocina, Japan. Japońskie, a nie. China, Japan, patrzcie. Kolaboracja China z Japonią. Tutaj mamy Karolinę, prawda? Karolinkę piękną. Tutaj takie. O, takie talerzyki fajne.
Bez sygnatur, żółty. Jaki chcecie, do wyboru. Tu taki mamy. Co to jest za talerzyk z takimi kwiatami, jak myślicie? Piękne zdobienia. Kto lubi porcelanę? Palec do butki. Ty fajne! Stare, stare ten. Fajne, fajne, fajne. Bierzemy oczywiście, o, stare talerze z połem. Też weźmiemy, bo to pewnie Lublana robiła, nie? Ej, tłuwice. Tłuwice robiły z połem? Ej, ciekawe, ciekawe, ciekawe. To ciekawostka. Tu też kolejny z połem. Tego nie bierzemy. A to są czego? O kurde, jakiś Monopoly Italii. Monopoly Italii, włoskie talerze. Włoska stara. Monopoly Italii. Włoska porcelana. No dobra. Włoski nie bierzemy. Weźmiemy tylko to, ja myślę, wiecie? To bez sygnatur. Ja tylko biorę ten zestawik stąd wezmę, wiecie? Wezmę stąd ten zestawik i lecimy dalej.
Teraz tak.
Dobra, tutaj taka miejscowa.
Teraz to czy coś.
I z tego hasioka
Normalnie nic nie było.
Ja przecież ten z Kasioka, bo to jest kurwa też zjadłem, ojciec zjadł, chłopie nic mu nie było.
taki wstrętny dosłownie ten fajans, prawda? Patrzcie, jaki fajans w ogóle. Masakra.
A jeszcze gadał, skąd taki dobry.
Z takiego starego materiału w ogóle.
Zjasią?
Ja powiedziałem, do jakoś rudne.
I piernik normalnie 6 miesięcy po terminie, pół roku. Ale może być chyba, no nie? Jak myślicie? Jemy ten piernik? Walimy tego piernika?
A ja, normalnie, dawaj.
Chłopaki. To dawaj go od razu, walimy go na miejscu, no. Normalnie tak gryza. Pokaż ludziom datę, żeby nie było normalnie, że ja namawiam do czegoś, kurczę, a potem sam tego nie robię, no nie?
Jest po terminie.
Patrzcie. 17.06, no bieli, dobry jest miękki, dobry jest, no.
Miękki jest.
Pewnie, że tak, kurwa.
Pan.
Normalnie on nie pachnie w ogóle czekoladą.
A to balony, ty.
Na pół się łamcie, ty, złamane serce, ty.
No, złamane serce normalnie. No, czyli teraz na cześć wszystkich złamanych serc normalnie, żeby wam się polepszyło, prawda? To wszystko.
Zdrówko ciuks, ty.
Ciuks.
Patu nic nie ma w środku nawet.
Dobre!
To jest boli.
To jest nowe. Nowe. Była.
Nówka sztuka.
Nowa sztuka.
A jest on jakieś nadzieję, czy bez?
Dobra.
Co tu jest taki?
Lecimy dalej.
Nic tu nie ma.
Ty, to po co ludzie fajki kupują, ty jak tutaj mają? Ty coś.
Widzieliście? Jeszcze wam nie pokazałem, co z tego... Co jeszcze z tego depozytu było. Taka tacka. Fajna, fajna, nie?
Owoce leśne.
Piszę tutaj
Dojebane.
Człowieku!
GDR, wiecie?
To jest dojebane będzie.
Made in GDR AR 4810.
Owoce leśne jak chuj. O kurwa, jademy.
Co tam macie? Walisz jeszcze? Wali tego Ajkosa normalnie z tego, normalnie.
Ja już to czuję tutaj, ty.
Patrzcie, fajne takie kulkowe są jakby.
To z nikotyną?
Fajne, fajna tacka z DDR-u.
A koty jebane.
Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej.
A ty normalnie to palisz w tym glo, co ja znalazłem, czy jak?
Co?
Ty palisz to w tym...
Ty normalnie patrzcie, co tu się dzieje na tym hasioku. Masakra dosłownie. Patrzcie, jeju, masakra dosłownie. Co się stało? Co się stało w ogóle dosłownie? Żyjesz ty w ogóle? Masakra, kurde, nie, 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 w ogóle. Ja kurczę, ja tylko zobaczę szybko, co tutaj jest. Jakiego bałwanek. Bałwanka mogę wziąć, wiecie, bałwanka wezmę takiego sobie. Co tu jeszcze jest? Straszne w ogóle jest. W ogóle, co tu jest w ogóle? Nie, nie wierzę w ogóle dosłownie tego. Co tu jest? Lalka Barbie, jakiś konik leży. Co tu leży? Konik jakiś taki.
Pierdolę, człowieku.
Telefon Fisher Price. Jakieś takie rzeczy, książka. Katarzyna Rygiel, Wielki Chłód.
Jo, wypapać nie mam, ty.
Pomyśl, wyskoczył, a tej w nocy taką małpę pojebał.
Coś takiego. Ja stąd idę w ogóle, bo to jest jakaś... Nie, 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 w ogóle.
Ja
Ja stąd idę w ogóle, masakra. Chodźcie stąd szybko, bo tam coś... No z McDonalda. Ale może będą jakieś figurki tam. A tutaj patrzcie, ty, to co to jest? Łóżeczko nowe? Łóżeczko nowe całe, nie? Patrz, ty, patrz, nowe folii. Razem z materacem, nawet materac jest fajny.
Widziałeś pa?
Sam materac jest nowy, co masz? O! Ale patrzcie, łóżeczko. Nowy materac. Mega, mega, mega. I tutaj taka plecak i nowa torba.
Pa, widziałeś pa?
Keep moving. Nówka,
Masz go?
Mako, Zenusia.
nowiutka torba.
Co nic?
Nówcia.
Patrz.
O, Zenuś, patrzcie, jaki Zenuś fajny, Zenek.
Do tego...
Zenuś, gołąb Zenek, normalnie. A, głaska się normalnie gołąb Zenuś.
Przecież nam też głaskałem.
Dobry gołąb Zenuś. A pod hasiokiem całkowicie przy wejściu taki klosz, patrzcie, fajny ty. Masywny taki kloszak wielki, fajny. Podoba wam się ten klosz?
Ten wielki.
Wielki, duży klosz.
Pa, ten wielki, średni i ten mały.
Ligu.
Siry.
Fajny, bierzemy go, bierzemy, bierzemy klosz, bierzemy.
Normalnie trzy szczury wchodzą do takiego małego domu. Tak.
Następna miejscówka. A tutaj mamy takie słuchaweczki praktycznie nowe. Coś chyba wystawił na wystawkę.
O, jaka mieszanka, ty.
Słuchaweczki.
Kurwa, ty byś się taki jebny, człowieku.
No tak. Fajne, na taki kabelek.
Chuj, wystawimy.
I co to? Cyrkiel, cyrkiel.
Będzie musiał już tu kolać, człowieku.
Nowy, nowy cyrkiel. Nówka. Fajnie.
Cyrki to dzisiaj jest, kurczę. Dobra, bierzemy, lecimy dalej.
Pierdala.
No i tu taka miejscóweczka. Słuchajcie, taka miejscówka. Mamy taką miejscówkę. I patrzcie, ja z tego kontenera. Tutaj ktoś wyciął normalnie. Wyciął ktoś, ale ja z tego kontenera, że mówię, wyjąłem takie coś. Myślałem, że gra jest jakaś, wiecie, Soltek, prawda? Myślałem, że gra będzie jakaś Soltek. Ale to nie jest gra. Tylko to jest, że mówię, tylko to jest taka skrzynka, a tam, patrzcie, jakieś procesory, jakieś takie tego typu rzeczy. I są nawet procesory, ja to wszystko do podsumowania wezmę. Są procesory, nie wiem co będzie, jakieś obudowy, wezmę wszystko, w domu podsumujemy, bo jest słaba materia. Także bierzemy to, patrzcie, jeszcze wam powiem co. Tutaj jest jaka, patrzcie, jaka tutaj wystawka bardacha jest. W ogóle. I tutaj możemy wziąć, patrzcie, Mediva Kombi. Żel dopochwowy z kwasem hialuronowym. Normalnie tu żele, także normalnie całe opakowanie lekarstw. Normalnie leki, takie żele dopochwowe. Macie normalnie jeszcze nowa prostownica. Ta prostownica jest w dobrym stanie. Także weźmiemy tą prostownicę sobie, weźmiemy te gry. Tutaj kurczę, nie wiem, jakieś kawy są jeszcze. Cappuccino, Hazelnut.
Czy i da.
Patrzcie, do 25 w terminie. Wszystko w terminie, kawki, prawda? Wszystko co chcecie. Bierzemy to, to, to i to. No to co to jest? Działa to? Nie chce się włączyć coś. I lecimy dalej. Tu jest włącznik. I lecimy dalej.
No w chuj szybciej to zrobiłem. No kurwa.
No i my na takich hasioczkach tu jesteśmy.
Kurwa, który też ten.
Sobie na takich hasioczkach jesteśmy sobie tutaj, przemieliliśmy wszystko. Wszystkie hasioki wzdłuż przez. Było bardzo dużo słodyczy, lindory, tylko że terminy ważności, prawda? Były całe kontenery, prawda, z tym jedzeniem, że tak powiem, o herbaty, kawy.
Środka z alkoholem.
Jakiś, kurde, nie wiem, winogrono.
Kurwa, widziałem, pa jak to kurwa jest.
Winogrono, ale jedyne co... O, nawet komputer się trafił, patrzcie.
Kurwa, jak kamień.
Patrzcie komputer. Komputer wjechał normalnie.
Tu masz shot masz tu. Tu go.
Z tyłu jakiś śliczny. Z tyłu śliczny.
Czekaj, kurwa.
O, one chrupiące, ty. O.
Z tyłu śliczny.
To jest ciastko.
Pierdolę.
O Jezu, człowieku.
Z przodu taki.
Kurwa, jakbym czyste mydło chłopie zjadł.
No to jest To będę sobie przejrzewać jeszcze.
Czyste mydło, kurwa.
Jak będą dobre, to schować do tego plecaka.
No właśnie widzisz, że...
A kurwa są ty.
No to nie jest chyba. O! O!
No i z tych kontenerów, z tych hasioczków wydobyłem po prostu takie coś. Tu taka świeczuszka, nie wiem, czy to świeczka, czy co. Zobaczcie. Sami cukierki. Barcelona. Powerbank 1.
To są jeszcze takie mamy.
Świeca cytrynowa.
Inne.
No to porcelana, nie? To lubię jak kurwa.
Jakie to mamy?
Latarki.
Dobre.
Latareczki. No, tu jeszcze Mercy wychodzą, patrz jeszcze.
Tu pan. Tu scyzoryko.
Patrz, co wyszło.
O, otwieracz ty masz.
Scyzoryczek.
Od razu do wina, ty.
Scyzoryczek fajny. Z otwieraczem razem. Mega.
A tam chyba masz jeszcze to do wypicia.
<clears throat> Ja wam powiem, co wyskoczyło. Tutaj jeszcze. O Jezus. Ja wam powiem wam jeszcze, co wyskoczyło z tego hasioczka. Tutaj jesteśmy, taka różdżka, zobaczcie. Nowa. Bo to jest wania kotów. I co jeszcze? Łuska babki jajowatej. Termin też jest dobry. Takie rzeźby, patrzcie. Ale to już są nie drewniane.
Jedni kurwa
To już są ciężkie, takie porcelanowe chyba.
To jest masakra.
Takie fajanse. Takie rzeźby ciężkie. Takie fajanse.
Widziałem?
I druga taka. Też porcelanowa, ciężki artefakt. Taka rzeźba.
Oho. Łamie się.
Mega, mega, mega. Egipskie coś jakie.
Kurwa lepiej będzie ty.
Piotruś.